Tak, ten weekend spędziłem w Barcelonie, byłem na mieście. I tak zróbmy sobie takie podsumowania też i taką informację dla innych, którzy mieliby możliwość sobie jechać, pozwiedzać na Barcelonę, jak to wszystko się odbywa, ile to mniej więcej kosztuje i jak z przejazdami, czy to metrem, czy pociągiem, autobusem, czy też taksówką po Barcelonie. No i zacznę od tego, że ja jechałem do miasta z parkingu pociągiem, linią R cztery. Koszt biletu jednorazowego to dwa sześćdziesiąt pięć. Tak wyglądają bilety. To są te pomarańczowe, to są na linie kolejowe. Znaczy no ogólnie to są wszystkie bilety jednorazowe. I tak jak widzicie, zużyłem tych biletów trzy. Ale z tego co widziałem, bo bilety kupuje się w automacie, to w tym automacie jest też opcja kupna biletu dwudziestoczterogodzinnego, który z tego co widziałem kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt i wtedy możecie sobie jeździć yy, ile chcecie, metrem, pociągiem, autobusami. Po prostu sobie latacie, jeździcie po Barcelonie. No ale do tego dojdę za chwilę, bo w sumie to nie trzeba go kupować, jeśli ma się mniej więcej trasę zaplanowaną. Na pamiątki jakieś typu na Barcelona, strefę kibica, wydałem chyba trzydzieści, czterdzieści pięć euro. Na jedzenie wydałem na kebaba z Adany jedenaście euro, mojito raz dziewięć euro, mojito na plaży trzynaście euro i dwa piwa w tym barze chyba sześć euro kosztowały, bo tam wyszło po siedemnaście sześćdziesiąt bodajże na, na osobę za obiad. O, co do samej Barcelony, to jest rozległa i najlepiej poruszać się komunikacją miejską, bo wychodzi najtaniej i można ją sobie tak rozplanować, że jest coś takiego jak opcja jazdy na jednym bilecie. Mianowicie jak sobie zaplanujecie trasę z przesiadkami, to niektóre przesiadki są takie, że można się przesiąść między, w moim wypadku, metrem a
Między metrem a metrem, przepraszam, tam mówiłem, że autobusem, ale między metrem a metrem, tylko po prostu inna linia.
metrem a autobusem bez wychodzenia ze stacji. To znaczy, że jeśli wyjdziemy za bramki i ten bilet drugi raz skasujemy, do wyjścia nas wypuszczą bramki, no to bilet przepada. A jeśli poruszamy się po dworcu, w tunelach, między dworcami, stacjami, między przystankami, bez zeskanowania tego biletu, skasowania, to wtedy jedziemy na jednym bilecie.
Przy wejściu do autobusu czy do metra stoi zawsze ochrona, sprawdzi nam ten bilet.
I tutaj dodam, że wejście na stację wygląda tak, że bierzemy ten bilet, są bramki, wsadzamy go, skanujemy i to już rozpoczyna się nasze wejście do metra. Przechodzimy przez bramki i znajdujemy się już po prostu na stacji i możemy się poruszać różnymi liniami, z przesiadkami i tak dalej. Chodzi o to, żeby po prostu przez te bramki nie wyjść, bo są bramki takie, że wychodzi się na wyjście z dworca, przystanku, a są bramki przechodnie, gdzie przechodzi się między stacjami, tunelami i tak dalej, bez skanowania, że jedziemy po prostu z przesiadką między linią a linią, to właśnie przechodzimy przez te bramki tak zwane luźne, a nie te otwierane, bo jak już otworzymy bramkę, wychodzimy, bilet przepada, trzeba kupić wtedy jeszcze jeden. Także to taka uwaga, zwracajcie uwagę, jak będziecie sobie planować trasę, żeby właśnie między stacjami, między przystankami, jak macie przesiadkę, przechodzić przez bramki te takie luźne i sobie wtedy idziecie od razu do drugiego pociągu, tam was sprawdzą bilet, przeciągną przez maszynkę i wchodzicie sobie dalej. A jak już zeskanujecie przez bramkę i wyjdziecie za bramkę, to już powrotu niestety nie ma bez nowego biletu.
Sprawdzi nam ten bilet i możemy sobie wtedy jechać. Także wychodzi nam taniej, że jeden taki przejazd wtedy wyjdzie dwoma liniami, to wyjdzie i tak dwa sześćdziesiąt pięć. I ja tak właśnie zrobiłem, jak jechałem z, z plaży do pod Camp Nou, tak, pod stadion. Jechałem autobusem e, z przesiadką, yy, przepraszam, metrem z przesiadką do autobusu i na jednym bilecie sobie pojechałem, czyli za dwa sześćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o Sagradę Familię, czyli katedrę, bazylikę w Barcelonie, bo ona jest w remoncie cały czas, już kupę lat. Wejście do niej kosztuje, trzeba ściągnąć aplikację z kodu Q R i wejście do niej kosztuje albo dwadzieścia sześć euro, albo trzydzieści sześć euro, już nie pamiętam dokładnie, no ale trzeba ściągnąć aplikację z kodu Q R, wykupić bilet i ustawić się w mega długiej kolejce do wejścia. Nie wiem, czy wejście jest indywidualne, czy w grupach, jak to wygląda, nie wiem, bo naprawdę kolejka była potężna. Ciągnęła się i ciągnęła, dlatego zrezygnowaliśmy z wejścia do Sagrady Familii. Ale z-, można ją calutką obejść sobie. Pod Sagradą Familią jest pełno punktów z pamiątkami, jak i barów. Można sobie zjeść, wypić drinka, tak jakby wypiliśmy sobie mojito. Można sobie zjeść, można sobie e, kupić pamiątki. Im dalej od Sagrady Familii, tym taniej. Na przykład ja tutaj, bo byłem z kolegą ze Słowacji, odeszliśmy od Sagrady około dwieście do trzystu metrów i te same figurki, e, bazyliki były już nie po trzydzieści euro, a po dwadzieścia euro, a po negocjacjach, jak wzięliśmy dwie, to policzyli nam po piętnaście. Także trzeba się negocjować, bo ogólnie tam większość, co handluje tymi pamiątkami, to Chińczycy, Hindusi,
I tak dalej, tak dalej. Nacje, że tak powiem, indyjskie. O. I spod Sagrady Familii udaliśmy się pieszo, jakieś dwa kilometry jest, do, na plażę. Na plaży sobie wypiliśmy mojito. Mojito kosztowało trzynaście euro na samej plaży, w beach barze. Później szliśmy w stronę właśnie Camp Nou na przystanek. W międzyczasie weszliśmy sobie na tradycyjne hiszpańskie churrosy z czekoladą. Tutaj polecam odwiedzić, jakby ktoś się wybierał między Sagradą a plażą. Jest właśnie miejsce z churrosami, już Wam pokazuję jakie.
I te miejsce z churrosami nazywa się Churreria Las Palmeras. Jest około dwustu metrów od plaży, idąc w stronę Sagrady, po prawej stronie, bo z Sagrady do plaży jest po linii prostej ulica, po prostu jedna długa prosta i tam po prawej stronie, idąc od plaży w stronę Sagrady, w pewnym miejscu będzie takie małe wejście z reklamą churrosów, Churreria Las Palmares właśnie. Tradycyjne, świeżo wypiekane churrosy, nie żadne mrożone, tylko na świeżo wyciskane z ciasta, na olej, pieczone, gorąca czekolada w kubeczek, posypane cukrem albo cukrem z cynamonem, także tradycyjne churrosy. Pan jest naprawdę bardzo przemiły i porozmawia i w ogóle jest taki po prostu no, kontaktowy, otwarty, zresztą jak wszyscy Hiszpanie. No Hiszpania to jest po prostu kraj, gdzie każdy do ciebie jest otwarty i w ogóle, ale to nie trzeba o tym mówić, to każdy wie o, o Hiszpanach. No ale idąc dalej, pojechaliśmy tym autobusem właśnie z tą przesiadką na jednym bilecie pod Camp Nou. Camp Nou jest w budowie. Eee, i, i, i w Camp Nou działa obecnie kafeteria, e, stoiska z pamiątkami i właśnie klub kibica, gdzie można kupić sobie wszelkie pamiątki i tak dalej, koszulki, piłki. Ceny mniej więcej kształtują się, koszulka jakieś sto czterdzieści euro oficjalna, szaliki od dwudziestu do dwudziestu pięciu, jakieś kubki, magnesy, breloczki. No ja już Wam pokazuję, co kupiłem. Ja akurat kupiłem mini bufandę, bo już duży mam szalik, znaczy duży mini szalik, bo duży już mam. E, magnesy. Tu jest przypinka Barcelony. E, breloczek tutaj pucharu, bardzo ciężki, fajny. I monety pamiątkowe. Jedna moneta jest, a jeszcze taki breloczek jest. I jedna moneta jest z Robertem Lewandowskim, a druga jest z Camp Nou. Na miejscu są z automatu do kupienia za pięć euro.
Ach. Dalej jadąc spod Camp Nou, oczywiście obeszliśmy sobie Camp Nou, porobić zdjęcia i tak dalej, wiadomo. Jest też tam kino i klub V I P, no jak to przy każdym stadionie, do koloru, do wyboru można sobie wybrać, gdzie chce się wejść, odwiedzić. Spod Camp Nou pojechaliśmy, bo jest około, już wracaliśmy do samochodu, do stacji metra. Pojechaliśmy taksówką sobie na Barcelona Sants, to jest stacja, główna stacja metra, gdzie łączą się metro, koleje, autobusy i tak dalej. Dość duża, bo to nie jest główna, ale dość duża stacja metra, Barcelona Sants. Pojechaliśmy sobie taksówką około dwóch i pół kilometrów, kilometra. Za taksówkę zapłaciliśmy dziesięć siedemdziesiąt, ale staliśmy w hu, ho, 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 w korkach. Gdyby nie było korków, to by się zapłaciło około ośmiu euro. Dla porównania Uber albo Bolt wychodził około dwunastu trzynastu euro, bo też sprawdzałem. Spytałem się taksówkarza mniej więcej, ile by wyszedł taki kurs. Powiedział, że około jest dziesięć euro. Eee, dlatego weszliśmy i pojechaliśmy sobie taksówką. Z Barcelony Sants e, oczywiście znowu kupiliśmy bilet w automacie. E, Obsługa ci wam pomoże, która stacja, który tor, na którą stację chcecie jechać, no po prostu każdy wam pomoże, jest otwarty, bez problemu, pokieruje was, naprawdę każdy jest dla was otwarty. Po angielsku, po hiszpańsku, no po hiszpańsku to normalne, ale po angielsku normalnie się dogadacie, czy to z obsługą, czy z ochroną, z osobami, których jest pełno obsługi na dworcach wszędzie. Metro jeździ bardzo często, co około sześć pięć minut, pociągi co około piętnaście dwadzieścia minut, autobusy tak samo co pięć sześć minut. No, połączenia komunikacyjne są po prostu rewelacyjne. Najdłużej czekaliśmy piętnaście minut na pociąg powrotny, już do samochodu. I to tak ono, ogólnie w Barcelonie zrobiliśmy na nogach chyba coś około piętnastu kilometrów, e, około tam trzydziestu tysięcy kroków, według aplikacji około piętnastu kilometrów zrobiliśmy. E, ja wydałem, bo był za mną kolega ze Słowacji, no to ja wydałem łącznie z pamiątkami, e, z jedzeniem, z drinkami, z przejazdami i tak dalej, i tak dalej, około y, chyba sześćdziesięciu euro. Czekaj, czterdzieści, piętnaście, dziesięć, no nie, więcej. No dobra, no może, może do stu euro się wydało. Szczerze, nie liczyłem, bo no, no takich rzeczy się nie liczy, po prostu jest okazja, wychodzi się, idzie. Ale przejazdy liczy się na pół, więc to już wychodzi dużo taniej, tak jak tutaj w dwójkę, taksówką. Eee, bilety, no to każdy indywidualnie.
Naprawdę polecam, nawet jakby samemu, no to niech będzie, że wyjdzie wam sto euro za taki wypad całodniowy z, z jakimś obiadem, drinkami, z piwem, z pamiątkami. No to uważam, że sto euro na taki wypad po Barcelonie, gdzie nie patrzy się na cenę, tylko po prostu się wchodzi, bierze, je i tak dalej, to nie jest dużo. Bo przyjmuję to tak, że w Barcelonie jest się raz na jakiś czas, a nie co tydzień. No raz na te parę lat, no po prostu się zwiedza, odwiedza. To nie jest tak, że o kurczę, bo tu pięć euro trzeba dać za to, tu dziesięć za drinka. No nie, jest się raz, zwiedza się, korzysta się z tego. No po prostu się z tego korzysta, jak jest możliwość. I ja tak do tego podchodzę, dlatego tak samo nie mówię, że ma tak każdy robić, ale jeśli macie okazję jechać gdzieś na miasto, czy to jest Barcelona, Madryt, czy Rzym, czy jakiekolwiek inne miasto, gdzie macie blisko dojechać, Google, jeśli nie znacie języka, translator, jeśli nie, no to bierzecie sobie kompana albo samemu i po prostu wybrać się, zobaczyć, bo naprawdę to, co zobaczycie, to zobaczycie wy i to jest dla was, zdjęcia, pamiątki. No, ja podchodzę do tego tak, że jestem w pracy, a jak na wakacjach i najlepsze jest to, że jeszcze za to mi płacą. Że ja nie muszę płacić za wyjazd, tylko jeszcze za to mi płacą, że tu jestem. Tak do tego podchodzę i korzystam z tego. Jak tylko mam możliwość, po prostu wychodzę, jadę na miasto, bo warto po prostu. Wspomnienia to są nasze, to co my zobaczymy, to nasze. sto euro w skali powiedzmy roku takich wyjazdów niech będzie pięć, dziesięć. To nie jest dużo, powiedzmy sobie szczerze, no. To sto euro to jest, kurczę, mniej niż jedna dniówka, dosłownie. No to, no, no to niech będzie, że jedna dniówka wam wyjdzie na taki właśnie wypad. Ale co wspomnienia i pamiątki, to nasze. Także jak macie okazję, jeździcie, odwiedzajcie, bo naprawdę warto. A mogę wam powiedzieć, że czy to we Włoszech, czy w Hiszpanii, jeśli nawet będziecie mieli problem z pociągiem, z autobusem, każdy wam tam pomoże i spróbuje pomóc, choćby nie znał języka, to wam po prostu spróbuje pomóc, bo tam jest każdy, we Włoszech tak samo, w Hiszpanii, jest każdy tak otwarty, że witają was po prostu wszędzie, tak, witamy i w ogóle każdy jest uśmiechnięty, miły, wita się z wami, nawet no idziecie ulicą sobie i buenos dias i w ogóle buena noche, każdy się z wami wita cały czas i to jest coś pięknego, co jest po prostu niespotykane. Choćby nawet w Niemczech, czy nawet u nas w Polsce niestety. A tutaj to jest na poziomie dziennym, gdzie każdy się z nami wita, jest miły, uśmiechnięty, otwarty i, i przyjaźnie nastawiony. Także tym miłym akcentem kończę i Macie okazję, zwiedzajcie, odwiedzajcie. Polecam. Dzięki bardzo jeszcze raz za oglądanie tego jakże długiego materiału. Także pierwszy raz to robię, ale zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do polajkowania. Jak macie jakieś pytanka, sekcja komentarzy jest dla Was. Postaram się odpowiedzieć, jak tylko będę potrafił i znał odpowiedź, żeby jak najbardziej Wam pomóc. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Cześć.